Witam serdecznie, Adam Onyszczuk. Drugi dzień turnieju finałowego koszykówki dziewcząt. Kujawsko-Pomorskie dzisiaj wygrywa z reprezentacją śląskie wynikiem 67-49. Na początku przedstawię koszykarki z reprezentacji Kujawsko-Pomorskie. Przedstawcie się, dziewczyny.
Lena Barczak.
Roksana Makowska.
Wygrywacie, tak jak powiedziałem, z reprezentacją Śląskiego. Powiedzcie, jak oceniacie ten dzisiejszy mecz?
No, myślę, że dałyśmy się wszystko. Była chwila zwątpienia, ale się nie poddałyśmy i weszłyśmy w drugą połowę z nowym nastawieniem. I dałyśmy, no, zbierałyśmy, broniłyśmy i samo się wszystko ułożyło.
A tobie jak się grało?
Myślę, że ten mecz nie należał do najłatwiejszych i też obstawialiśmy właśnie, że ten mecz jest dla nas jeden z dwóch najważniejszych. Myślę, że każda dała z siebie maksa, bo takie było założenie i każda się starała i walczyłyśmy do końca.
Po wczorajszej porażce z reprezentacją Wielkopolski, no dzisiaj to był mega ważny mecz, bo porażka przekreślała wasze szanse na wyjście do półfinałów. Zwyciężyłyście no i okazuje się, że z reprezentacją łódzkiej pewnie to będzie mecz o wyjście. Powiedzcie, czy był stres właśnie przed tym meczem, że czułyście presję tego meczu?
No, na pewno był jakiś stres, ale jednak myślę, że się dobrze zmotywowałyśmy i weszłyśmy przygotowane. No i zagrałyśmy tak, jak chciałyśmy, pomimo kilka błędów.
A co trener w przerwie powiedział, bo ta druga kwarta wam trochę nie wyszła. Na początku trzeciej kwarty tak naprawdę nawet reprezentacja Śląskiego wyprzedziła was o chyba tam 2 punkty. No i później już się rozpędziłyście i nie oddałyście zwycięstwa do końca.
Powiedział, że mamy walczyć do końca, bo to jest oczywiście najważniejsze. Też poprawiał nasze błędy, co możemy zrobić, żeby było lepiej. No i w sumie to wszystko, motywował nas strasznie.
Czy w trakcie turnieju jest okazja do pozwiedzania choćby miasta Łańcuta?
Tak, dzisiaj mamy planowany spacer, zwiedzimy sobie kilka miejsc. Nie będzie to długi spacer, ale myślę, że będzie to ciekawa przygoda też zwiedzić inne miasta w Polsce. No i będzie fajnie.
A jak hala podoba się tutaj, gdzie gra ekstraklasa mężczyzn?
Tak, hala bardzo fajna. Pierwszy dzień, jak miałyśmy tutaj trening od razu po przyjeździe, strasznie ciężko było się oswoić z tymi koszami, ale myślę, że z meczu na mecz jest coraz lepiej.
A powiedzcie, dlaczego gracie w ogóle w koszykówkę?
No ja w sumie to mój tata kiedyś grał w koszykówkę i mnie zapisał jednego dnia. No na początku jakoś mi się to za bardzo nie podobało, ale w końcu jakoś to samo tak jak się wyszło i się ułożyło.
Ja przez siostrę w sumie, bo moja siostra też trenowała 9 lat koszykówkę, no i w sumie z miłości
Mhm. I na koniec, kogo byście chciały pozdrowić?
Na pewno całą drużynę Kujawsko-Pomorskiej, rodziców i fanów, którzy nas wspierają.
Zdecydowanie rodziców, którzy zawsze jeżdżą ze mną po każdej Polsce na wszystkie turnieje, wspierają mnie jak tylko mogą i strasznie się angażują w to, żeby mi się udało z tym sportem i chciałabym też pozdrowić wszystkich moich przyjaciół, trenerów i całą drużynę.
Przyłączamy się do tych pozdrowień. A dzisiaj przypomnę, reprezentacja Kujawsko-Pomorskie wygrywa z reprezentacją Śląskie wynikiem 67-49. Adam Onyszczuk, do usłyszenia.